Myślisz, że uciekniecie na tym?
Może byśmy w końcu porozmawiali, co? Interesuje cię w ogóle moje życie?
Zajęty jestem, nie widzisz?
Nienawidzę cię!
Słucham? Co ty do mnie powiedziałaś?
To, co słyszałeś.
Dobra, gdzie jest ta ścieżka?
Gdy przemycaliśmy z twoim wujem, to była nasza melina. Tutaj trzymaliśmy towar.
Dobra, to możesz tutaj nawet odwalić kitę, tylko powiedz mi, gdzie mam iść.
Gdy ścigał nas patrol, wybiegł z chaty i sam z giwerą pieciu przegonił.
To od 16 lat miałeś ją w dupie, to teraz możesz łaskawie zająć się córeczką.
To podobnie jak ty. Co ty myślisz, kobieto, że pieniądze na nią biorą się z nieba? Swoją drogą, skąd ty wzięłaś pieniądze na ten tapir?
Od tego jesteś, żeby wykładać kasę. No przecież ja nie pójdę pracować, jak ty to sobie wyobrażasz.
Gdyby nie było Amelki, poznałabyś, co to jest życie. Już niebawem. Amelia, idziemy. Co z resztą? Paulina straciła związek, pracę i obecnie przebywa w szpitalu. Dla mnie nie ma różnicy. Przestępca zawsze pozostanie przestępcą. Dałem ci wiele okazji wrócić na dobrą ścieżkę, a ty zawsze uciekałeś, chociaż w ciebie wierzyłem. A więc dlaczego teraz? Kto wam tak powiedział?
Nikt nie musiał mówić, kamera drona zarejestrowała całe zdarzenie.
Nic wielkiego się nie stało, tylko chciałem gnoja nastraszyć.
A po co?
Bo po pierwsze, to naruszenie prywatności, jak dron lata nad moją działką.
Można to inaczej załatwić.
Niby jak? Zgłosić to na policję? A co wy z tym zrobicie? Koleżeński, bez rozlewu krwi. A zatem pan odpuści to idiotyczne śledztwo wokół mojego domu, a ja postaram się dowiedzieć, gdzie znajduje się pani Aldona. Bo pan wciąż wierzy, że ona żyje, prawda? Straciłaś motocykl?
Na szczęście mam do ciebie słabość.
O co ci chodzi?
Możesz zatrzymać motocykl, ale musisz coś dla mnie zrobić.
A jeśli się nie zgodzę?
Chyba nie masz już Wie pan, to cud, że dziś tu jesteśmy. Wczoraj mieliśmy wieczór kawalerski i zaatakował nas niedźwiedź. Uspokójcie się, zadzwonicie na policję.
Nie to moją córkę porwali, nie twoją gnoju.
Nie pomożecie córce, jak się nie uspokoicie. Słuchaj, jak ci się coś nie podoba, to droga wolna! Ciekawe, co ci pierwszy dorwie. Wilki czy patrol? Wybrałem ten zawód, bo wierzę, że człowiek może się zmienić. Mogę ci uwierzyć. Ale jeśli znowu mnie rozczarujesz, będzie to koniec. On umiera. I ma prawo mieć żal do świata. I ma prawo nie kontrolować emocji.